Halo.
Halo?
O, dobra.
O! Witam!
Dentist.
The dentist.
Don't tell me you forgot about the dentist appointment.
No, I didn't forget.
Aha, zapomniał.
I thought you were taking her to.
Oj, się łapki trzęsą.
I love you, Cody.
Co ci się trzęsą? No nie, no nie trzęsą się łapki, tylko ona trzęsie, że on gada niby.
Łapki jej się trzęsą.
Nie wiem, ty jesteś taki, taki, wiesz jaki.
No ta, ja wiem.
O, ja miałem okulary takie, to ja biorę to.
O, to ja.
Gruby do grubego.
No ta.
No ta. It takes two z nie looking.
Z grubiutkim.
Zostaw tego słonia.
Nie, no ten słoń. Zaś ten słoń.
Zaś ten słoń. <laughs>
No ma wyjebane w to, że oni się rozstają.
To dziecko jest.
No, ja wiem. Czyli jednak nie ma wyjebane.
Dr. Hakim, you have to help me now. We have to stay together.
To doktor Hakim też jest niezły. Ryc. Sadek. Ej, przeciekaj sufit.
<laughs> Zaraz listek odpadnie, się odklei.
Ty się odklejesz.
<laughs>
Pokczman.
What have you done?
What? What? Why do you always blame me? Huh?
Kurwa, na chłopa.
No jak zwykle. O, jest i mój ulubieniec. Zaczyna się.
I dam.
Dobra, to muszę zrobić teraz tak. Opcje.
Ej!
No zamknij łeb.
Jumping, jumping, daszyk.
<laughs> Zamknij łeb już. <laughs> Zaczyna się. Jumping, jumping, daszyk.
Dawaj, łap te kurwy. Jumping, jumping, daszyk.
Jumping, jumping, daszyk. Iść.
Dobra, ja go grzmocę, a ty go łapiesz. Dobra? Dobra. A, spierdolił. Nie, no miałeś złapać, tak odjebałeś.
No nie da się go złapać.
Ja zrobiłem.
Jumping, jumping, daszyk.
Jumping, jumping, daszyk.
Jaki speedrun.
Speedrun gierki. Ładujemy go.
Let's put it in.
Mega.
Ale współpraca. Aha. Nie no, sabotuje nas, skurwiel.
O. Seksmasterka.
Kiełbasa.
<laughs> Jaka kiełbasa.
No było kiełbasa, tak powiedział.
No nie no. Oho.
Nieźle, odjebałeś. O.
<laughs> Co?
Nie było daszyka. Jumping, jumping, daszyk. No nic, uciekła platforma. <laughs>
Nie no nie. Jumping, jumping, daszyk, pamiętaj.
Trzymam.
After you.
Not bad. Don't let go.
Ty szmato. <laughs> Frajer.
<laughs> Puść mnie.
<laughs> Giga frajer. <laughs> Ulu, ululu.
A ja naciskam, ty tutaj.
A ty tam.
No eee!
Nie no, odjebałeś, za późno puściłeś.
No kurwa, nie ale nie mogłem się ruszyć, no czego nie rozumiesz? Jumping, jumping, daszyk. Ale jumpingi, daszyki robią.
Dobra, S. Lol wkurwiony. Do japy mu. O kurwa.
Nie no, jaki nob.
Nie no, tak.
Co jest kurwa?
Ała!
No OP!
Skąd on ma kurwa kamień?
O, dobra, od nowa.
O.
Pokonał nas.
Nie no, miał być speedrun.
Pokonał nas skurwiel.
Nie mogę złapać tej jednej.
Nie wciągaj tak szybko.
Samo się. A to samo się wciągnęło.
Aha, takie OP?
No, kurwa.
O kurwa.
Jumping, jumping, daszek, jumping, jumping, daszek, jumping, jumping, daszek. O kurwa.
<laughs>
<laughs>
Ale na cipę dostaję.
Dobra, S.
Hey, he stopped.
Time to finish this.
Dobra, wciągaj mu ten nos. Ten oczy. Ja pierdolę, mąka jest.
Too much?
Kind of, but he tried to kill us.
Sorry, Vacuum.
Ale OP.
No to jak ten. To jak ta myszka Miki w tym memie.
<laughs>
Czemu on tu stoi, jak tu rozjebana podłoga wszędzie jest? I nic nie zauważyła, że rozjebało pół szopy? To niezła. Rose.
No, bez młota to nie robota.
Wow.
Ale OP.
Ja dupia.
Aha, tak przypadkiem leżała akurat. Mega. Dobra, kurwo, chodź tu.
Dobra.
Be careful with that nail, Cody.
Ała!
<laughs> Co, nie wiedziałem o tym. Chodź tu, kurwa.
Ej, tu jest szmata.
O, trafił. To nie fair, kurwa, mogę ci tym młotkiem rzucić?
Jestem jak Kalista, kurwa. Skaczę i dzidami rzucam. O. <laughs>
<laughs> Nie mogę. No idź tam.
Gdzie? A, z tamtej strony. Okej.
Eee!
Nieźle.
Jumping, jumping, daszyk. O.
Nie no, śmiernota. Damy w to, kurwa. Okej. Dobra.
Ty masz łatwiej.
I'm not messing around here.
To jest. Grzmotnik od jego?
Peekaboo.
Au. Dlaczego ja punktów nie dostaję? O, za krótko jestem, nie?
Ta.
Aha. <laughs> Ty szmato.
<laughs> Jaka kurwa! Jaki śmieć! Jaka szmata!
Nie, kurwa. Ale jakbym tę taktykę od samego początku stosował, to mógłbym wygrać.
<laughs> Co to kurwa jest tutaj obok? Widzisz to? Na pierwszym? Widzisz to na pierwszym? No nie mogę tego chwycić, bo jest w pionie. <laughs> Dlaczego we mnie?
To niechcący było.
<laughs> Nie no, czemu tak?
Nie pierdol, że od nowa.
<laughs>
Jest, kurwa!
O! <laughs>
Oszukałem grę.
Nie wiem, kurwa, jak ja ją widzę, to tą lornetkę, to mam w głowie to wideo. Dzień dobry, poproszę bilet do Krakowa.
<laughs>
<laughs> Nie wiem.
Wiewióra przyjdzie. Będziemy cię bić. My jesteśmy krycha.
Będzie mówić tak.
Walka z bossem. Walka z bossem. O, pas.
Nie wiem.
O, Paramaxil jednak.
Jest maniak twist, ale ma kasztana.
To jest hełm.
O, zajebiste krzesła.
Kapslok po tym barku. Kurwa, co jest?
<laughs> Nie no, kurwa, nie. Obrzydliwe.
Nie no, zamieniamy się, ty masz snajperkę, ja mam jakieś gówno.
<laughs> Co to kurwa jest?
Przeciąganie liny jak w Squid Game, idę cię rozjebać.
Nie no, już siadam bojowo i pierdoli mnie to.
O kurwa, dobra!
No klikaj to!
Blame me if the loss stings.
Ja jestem chory, mam... Trudniej.
Down the drain, Cody.
Nie no, pierdolę cię. Ale no, na samym początku jedzie. Czy ci nasram na drogę? Oj. Wygrywam ten wyścig.
No co jest?
No nie, że się popisałeś. Lagi masz?
A. No ej! Od czego padłem teraz?
Dogania cię, musisz w odpowiednim momencie przeskoczyć, teraz. I tak cię dogoni chyba.
Nie dogoni.
<laughs> Teraz! No, teraz cię nie dogoni. No spierdol tamto.
<laughs> Dupą obroniłeś.
<laughs> S, nawet.
Podpierdzisz? <laughs> Ale zajebiste.
Ale pony wali. Nie nudzi ci się?
Nie.
That's not really helping.
O kurwa!
O, nara.
<laughs> Nie można skakać dupą jak coś.
No spierdalaj to, ej!
No nie mogę!
Możesz.
Widzisz? Muszę mieć natargetowane, żeby to rozbić.
No i nieźle odjebałeś.
O kurwa gówno, zapierdalaj dalej, zanim grana nie nadąża nawet.
O. Meduza oficjal. Oj.
Ładnie. No.
Oj. Ja na UFO, kurwa. Ładnie, to prawda. O! Sum!
<laughs> O, Lukio.
A na nim trzeba wylądować. No i jest.
What do you call this?
Oki, o!
Dobra, wywalenia. Oj.
No, ale zjebał, nie.
Taki o.
<laughs> Aż spadłeś. O kurwa, na brzuszku? Podrapmy go po brzuszku.
Gagi, gagi.
O, giereczka! A, okej, dobra.
Dobra, dobra, czekaj.
Wasted plungers! That's right! Blaze away! There we go! Smoking good. Nothing to it!
No ciekawe, kurwa.
Simple. Oh, rubbish! Cool. I was clearly made for this.
Jeszcze raz.
Ta.
Ja nie wiedziałem, o co chodzi.
Tak, tak. <clears throat>
No ciekawe, kurwa.
Remis.
S. Dobra.
Remis.
Co, BO trójka?
No dobra.
Dobra.
Trzeba wyłonić zwycięzcę.
I don't need a warm-up for this.
No tak.
Dobra, kurwa jebana, koniec. Nie no, czemu to zostaje to gówno?
Dobra, kurwa. Nie da się grać.
<laughs> Ale ruchanie.
Gorszy performance dzisiaj.
No ta, przez chorobę, wiadomo.
No właśnie. O kurwa, żuczek. Zrobi nas kulę gówna. To nieźle. Kurwa, jak w 39.
Ej!
Dostaliśmy. Jak na Fortnite się czuję, siódmy sezon.
Samoloty?
No.
Eee!
O, tak dla żuczka!
To z żuczkiem. Z żuczkiem, on żyje.
Nie no.
To aktor. O.
Dobra, walimy ich. Chodzić. Dobra, masz do rozjebania. Dobra, nie ma ogona. Odwrotnie w sensie.
<laughs> Śmigło.
O kurwa.
Ej!
To jest nożyczki, kurwa.
Szybko, dawaj kamień. Gramy.
<laughs> Jumping, daszyk, jumping. Jumping, daszyk, jumping.
Jeb.
Dobrze. Rozerwało szmatę. Nektar. Nektar to my.
<laughs> Nie. Hits.
It's a little bumblebee.
Oh, she's actually really furry and sweet.
Yeah.
No, no, no! I am the Wasp Queen!
No, no, no. I told you. See, it's a robot.
It's a stupid bumblebee! No! Wait! Don't hurt me! Look! It's nectar! She's kept nectar for us! Oh, don't take my nectar! Let's kill them all!
Ha. A my to co? Co my im zrobiliśmy? Dobra, pierdalamy.
Cody, shoot the nectar tank!
Okay.
Uuuu. Widziałeś te efekty?
A way out. Dobra, zabijamy tę trzmielicę.
Ej, nasze działo. Dawaj, walisz go, 1v1.
<laughs>
Mordor, nie, no masz lepsze. O kurwa. Dawaj kombosy jakieś używaj.
A on ma jakieś lepszy.
Zamieniamy się. No nie mogę się skupić na lataniu.
Kurwa! Wypierdalaj. <laughs>
<laughs>
Ale głupie. No Jezu, komandos na pizdę dostał. Rosyjski komandos chyba. O! Co to kurwa jest? Poczekaj na oponenta. Co to jest? Co to kurwa jest?
Ogi. Zajebiste. Nie no kurwa, jaki żart!
Dobra, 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 S.
Jaki żart!
Dobra, S. Dobra, nara.
No gram jeszcze raz.
To jak ja tu bulbusy robię.
Pacę mnie tu kurwa. Nie no, taki skam to gówno, no.
Dobra, pierwszy mi się liczy zawsze, dobra, nara.
Tak się ty celuje, kurwa. Fajne. Nie mogę obracać się, kurwa! Jak się tym skręca! Się kurwa grać.
I get some real competition.
Pierdolę cię. I te twoje kurwa minigry też.
Where are we?
O, już widzę tych oponentów. O kurwa.
Boom baboon!
Bum, bum, bum.
I thought you were the Space Museum.
No, ty masz jakieś lepsze.
No jak?
No kurwa! Może Glucio co? Nie, nie zgadzam się, gramy drugi raz zaraz.
No kurwa, za rok tam dobiegniesz.
Hey, space lady! <laughs> How's it hanging?
Takes some getting used to, but I'm all right.
Nie no, tak odjebać.
Nie no, jak dziwnie. Nie no, tak odjebać. Pompki napierdalam, patrz.
<laughs> Przerwa na siku.
Ta, gówno.
No siku, siku.
Brawo.
<laughs>
<laughs> Nie no. Oha, on ją stalkuje.
Mhm.
Co ja mogę zrobić? You're smart.
Co? Problemy małpy? <laughs> Haha, kurwa, co jest?
Kurwa.
Au! <laughs> Nie.
O, widziałeś? O, mówiłem. Chodź tu, kurwa.
A ten widzi dziurę i od razu się ładuje tam.
<laughs> Lepiej. Ja tu ogarniam. O. Nie ogarniam.
Co się tu dzieje?
Kurwa. Kurwa, nie pierdol, no.
Szybciej!
No już, daleko tu jest całkiem. Fall Guysy, kurwa.
Już mniej miejsca jest coraz. No. Ale go z kapci wyjebał.
A go wyjebało.
<laughs>
Albo to nakurwiał. No i co? Role się odwróciły. Małpiszonie jebany. On go dostał.